Dzień dobry bardzo, szczęść Boże. Witam w środę 18 lutego 2026 roku. Dzisiaj mamy środę popielcową, a to jest oczywiście kolejny łyk Słowa Bożego na dziś. Pomódlmy się wspólnie i przejdźmy do tych fragmentów Pisma Świętego, które Kościół dzisiaj nam proponuje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, jesteśmy tutaj, bo bez Ciebie bardzo niedobrze nam na tej ziemi. Jesteśmy tutaj też dlatego, bo z Tobą zawsze nasze życie jest słodsze, nawet jeżeli jest nieidealne. Wierzymy w Ciebie, wierzymy, że jesteś Bogiem dobrym, sprawiedliwym, wyprowadzającym nas z tego, co dla nas niewłaściwe, niekomfortowe. Prosimy Cię, Panie, uwrażliwiaj nas na słowa swoje, które kierowane są dzisiaj przez Kościół do nas. Otwieraj nasze oczy, uszy, serca. Chcemy wydawać, jak zawsze, owoc obfity na Twoją chwałę. Błogosławimy Ci i dziękujemy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czytanie z księgi proroka Joela. Tak mówi Pan: nawróćcie się do mnie całym swym sercem, przez post i płacz i lament. Rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty. Nawróćcie się do Pana, Boga waszego. On bowiem jest litościwy, miłosierny, nieskory do gniewu i bogaty w łaskę, a lituje się nad niedolą. Kto wie, może znów się zlituje i pozostawi po sobie błogosławieństwo plonów na ofiarę pokarmową i płynną dla Pana Boga, Boga waszego. Na Syjonie dmijcie w róg, zarządźcie święty post, ogłoście uroczyste zgromadzenie, zbierzcie lud, zwołajcie świętą społeczność, zgromadźcie starców, zbierzcie dzieci i niemowlęta. Niech wyjdzie oblubieniec ze swej komnaty, a oblubienica ze swojego pokoju.
Między przedsionkiem a ołtarzem niechaj płaczą kapłani, słudzy pańscy. Niechaj mówią: zlituj się, Panie, nad ludem Twoim. Nie daj dziedzictwa swego na pohańbienie, aby poganie nie zapanowali nad nami. Czemuż mówić mają między narodami, gdzież jest ich Bóg? A Pan zapłonął zazdrosną miłością ku swojej ziemi i zmiłował się nad swoim ludem. Psalm responsoryjny. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść z grzechu mojego. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali z Nim sprawiedliwością Bożą. Współdziałając zaś z Nim, napominamy was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. Mówi bowiem Pismo: w czasie pomyślnym wysłuchałem Cię, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Chwała Tobie, Słowo Boże. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych. Nie słuchajcie, lecz słuchajcie głosu Pańskiego. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostawała w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Amen. Rozpoczynamy Wielki Post. Odruchowo można pomyśleć, i większość pewnie miało choć raz takie skojarzenie, czas wyrzeczeń, ciężaru, ograniczeń. Ale można też zobaczyć coś innego. Możemy dostrzec dziś Boga, który nie chce nas przygnieść, tylko odzyskać nasze serca. Prorok Joel mówi: rozdzierajcie serca wasze, a nie szaty. W czasach biblijnych rozdarcie szat było zewnętrznym znakiem żalu, rozpaczy. Wszyscy wówczas naocznie doświadczali twojej wewnętrznej udręki. Był gest, była demonstracja.
Ale Bogu nie chodzi o zewnętrzny znak, tylko o ten wewnętrzny. Pan Bóg nie szuka większego show, jaki wykonamy z okazji tego postu, tylko szuka prawdy. Chce dotrzeć do naszego serca. Miłosierny jest i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo łagodny. Może to jest klucz do całego Wielkiego Postu i patrzenia na naszego Boga, do którego codziennie próbujemy zrobić chociaż mały krok, którego próbujemy poznać, usłyszeć. Nawrócenie, prawdziwe nawrócenie, raczej nie może zacząć się od strachu, tak jak miłość nie może zacząć się od strachu. Ale może zacząć się na przykład od odkrycia, że ktoś jest dobry, tutaj Bóg. Mowa jest o zazdrości i można spojrzeć na nią, że to jest gorliwość miłości, która nie chce nas stracić. Rozdarte serce to nie jest serce zniszczone. Ono jest otwarte. W drugim czytaniu pada zdanie: w imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. To nie jest znowu groźba, tylko prośba. Język błagania. Bóg pierwszy wychodzi z inicjatywą. Bóg pojednał świat ze sobą w Chrystusie. On zrobił po raz kolejny, po raz kolejny ten pierwszy krok. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Nie pada komunikat, kiedy ty się poprawisz, kiedy będziesz bardziej święta. Teraz.
Z popiołem na głowie, z bałaganem w życiu i często w sercu. Z tym, kim naprawdę jestem. No i wreszcie Ewangelia. Jezus mówi o modlitwie, poście, jałmużnie. I 3 razy powtarza jedno zdanie. Ojciec Twój, który widzi w ukryciu. W świecie, gdzie wszystko musi być dzisiaj pokazane, znowu pochwalone, ocenione, skomentowane, Jezus zaprasza do ciszy, do ukrycia, do skupienia, do izdebki, miejsca zamkniętego, osobistego, do przestrzeni, gdzie nie ma oklasków, ani publiczności, ani lajków. I wracamy do tego, że Bóg nie oczekuje od nas ani sztuczności, ani przedstawienia, czyli tego show nie wymaga rozdzierania szat. Post nie ma być pokazem naszej siły woli. Jałmużna nie powinna być budowaniem wizerunku, a modlitwa jakąś własną promocją, autoprezentacją. Jeżeli to wszystko czynimy, to z miłości i z taką intencją, by w tym wszystkim spotykać się z Bogiem, z naszym Ojcem, który widzi, który nas zna i który nie zawstydza nas, nie krytykuje, tylko pochyla się i podnosi. Popiół, który dzisiaj przyjmujemy na nasze głowy, symbolicznie ma przypominać przemijanie. Zatem nie chodzi o upokorzenie się, tylko żebyśmy zrozumieli, zechcieli przeanalizować chociaż tyle, żeby nie budować na tym, co kruche, a na tym, co trwałe, co ważne, co boskie. Choć miewamy takie zapędy i nieraz tak pewnie bywało w historii człowieka, to Wielki Post nie jest czasem karania siebie, tylko powracaniem do źródła, błogosławieństwem.
Pan Bóg nie potrzebuje tego całego spektaklu i tych wszystkich rytuałów i zwyczajów. To my ich potrzebujemy. Bóg chce tylko naszego serca, które w wolności może, ale nie musi wybrać Jego miłość. Zatem kolejny raz zapraszam do wejścia do swojej izdebki na te kilkadziesiąt sekund i wprawdzie spotkajmy się z naszym tatą. Można używać wszelkich form wyrazu. Nie musisz być grzeczna ani grzeczny. Tylko Bóg cię słyszy. Po prostu bądźmy prawdziwi. Błogosławię Ci na to spotkanie. Dobrego czasu ze sobą i z Bogiem. Przynoś owoc obfity. Miło, że jesteś. I miej się najlepiej, a najlepiej z Bogiem. Doświadczaj tego. Do jutra.